Może i pojechałem nad morze, ale to nie oznacza, że jestem wolny od pracy, ponieważ komputerowe biznesy z O L X prześladują mnie nawet tutaj. W tym przypadku co prawda robiłem tylko za pośrednika, bo ofertę znalazł mój znajomy, a była to piękna trzydzieści sześćdziesiąt w wersji dwanaście giga w białym wydaniu od Gigabyte'a. Kosztowała równowartość zestawu obiadowego z rybą w jednej z pobliskich restauracji, czyli około sześćset złotych. Samo kupienie karty było tą prostą częścią, gościu nawet mi ją podrzucił na adres. Trudniejszym było jej wysłanie, ponieważ znajomy chciał ją dostać jak najszybciej. Nie wiem jak wy, ale ja nie biorę ze sobą na kartonu oraz taśmy klejącej, więc musiałem się udać do pobliskiej Biedronki.
Delegację.
Tam rozdajemy za darmo. Taśmę klejącą chciałem kupić w Pepco i przy okazji zgarnąłem karton, który pasował jeszcze lepiej, bo jak ulał. Trochę wypełnienia, pół rolki taśmy i paczuszka była lepiej zabezpieczona niż dziewięćdziesiąt procent tych z O L X-a. I zrobiłem to w warunkach bojowych. Jakie jest wasze usprawiedliwienie, żeby pakować paczki tak tragicznie? Szybki trip do paczkomatu, no i sprawa załatwiona.